Witam Państwa w magazynie miejskim. Zapraszam na informacje.
Podczas pierwszej sesji Rady Powiatu Dębickiego siódmej kadencji wybrano starostę. Został nim ponownie Piotr Chęciek. Na jego zastępczynię wybrano Ewelinę Kuś. Na początku sesji rajcy złożyli ślubowanie, a obrady początkowo poprowadziła radna Anna Mazur. Przewodniczącym Rady Powiatu Dębickiego został Michał Maziarka.
Mamy nadzieję, że ta kadencja będzie nieco spokojniejsza od poprzedniej. W poprzedniej mieliśmy bowiem m.in. pandemię, mieliśmy również upadłość banku, mieliśmy wybuch wojny na Ukrainie, co w dużej mierze przyczyniło się również do funkcjonowania samej Rady, ale również pewnych perturbacji finansowych związanych z funkcjonowaniem powiatu dębickiego. Mamy nadzieję, że teraz będziemy mieć spokojniejszą kadencję i pełni sił, nowych pomysłów, pełni zapału przystąpimy do tego kolejnego pięciolecia.
Kolejnym punktem był wybór starosty. Przewodniczący Michał Maziarka, zgłaszając kandydaturę Piotra Chęćka, zaznaczył, że jest to osoba już sprawdzona na tym stanowisku. Innych kandydatur nie było. Piotr Chęciek otrzymał 21 głosów za, 2 przeciw i 2 wstrzymujące.
Musimy zrealizować, musimy poprawić jakość jeszcze, szczególnie oczywiście służby zdrowia. Mam tu na myśli zespół opieki zdrowotnej i liczę, że przy współpracy państwa i jakiejś reformie, która się musi odbyć, my oczywiście będziemy w niej uczestniczyć, deklarujemy to, to się wszystko będzie zmierzało ku lepszemu. Jeszcze musimy poprawić trochę edukację, chociaż naprawdę w powiecie dębickim jest na bardzo dobrym poziomie, ale są jeszcze obszary, gdzie na pewno musimy się tym zająć. Dokończyć infrastrukturalne budowy dróg, chodników, tych wszystkich rzeczy, które rozpoczęliśmy. No i dzięki temu 80% infrastruktury drogowo-chodnikowej praktycznie już jest w stanie takim, który pozwoli funkcjonować na lata, ale jeszcze te 20% zostało do wybudowania, zbudowania, przebudowania. Musimy starać się zbudować most na rzece Wisłoka na Zawierzbiu, niezwykle istotna sprawa. Musimy wspierać tak ważne zadania jak budowa drogi krajowej Jasło-Pilzno oraz wspierać, żeby powstał, bo różne głosy są, łącznik autostradowy od Tarnowa w stronę Machowej. No i to są takie zadania, na których się będziemy koncentrować.
Na zastępcę starosty wybrano Ewelinę Kuś. Otrzymała 23 głosy za, 0 głosów przeciw, 2 wstrzymujące. Członkami zarządu zostali Paweł Ciszczoń, Tomasz Lesiak i Marek Jaskółka, a wiceprzewodniczącymi rady Sławomir Łanucha i Łukasz Paluch. Wszystkie głosowania odbyły się w sposób tajny. Nad prawidłowym przebiegiem głosowań czuwała komisja skrutacyjna.
Radni Sejmiku siódmej kadencji na inauguracyjnej sesji wybrali Władysława Ortyla na marszałka województwa podkarpackiego. Za jego kandydaturą zagłosowało 23 spośród 32 radnych. 9 rajców było przeciw. Radny Stefan Bieszczad, podobnie jak w poprzedniej kadencji, nadal będzie kierował Komisją Gospodarki i Infrastruktury. Priorytetami przewodniczącego Stefana Bieszczada będzie dalsza kontynuacja inwestycji infrastrukturalnych, ze szczególnym uwzględnieniem naszego regionu.
Mam taką ambicję, aby ta droga tak zwana mielecka przybrała troszeczkę bardziej wygląd i nie tylko wygląd, ale bardzo większą przepustowość. Myślę o takim rozwiązaniu jak przejazd bezkolizyjny nad torami w pustyni, budowa chodników, przejścia dla pieszych. To jest ten pierwszy taki odważniejszy zakres zadań oraz rozbudowa dróg na terenie całego województwa.
Dobra współpraca nowo wybranych włodarzy dębickich samorządów ma się przyczynić do pisania wspólnych wniosków i kolejnych inwestycji w naszym powiecie.
Liczę na to, że środki zewnętrzne, mam na myśli środki Unii Europejskiej, przyczynią się do rozwoju naszego regionu, a ta współpraca samorządów lokalnych będzie miała znaczenie, bo na przykład będzie można składać wspólne wnioski na zadanie wspólne, na przykład na komunikację. Wyobrażam sobie taką historię, że zakłada się związek paru gmin i kupuje się nowy transport dla naszego regionu, a na to pieniądze są i na to liczę. Sejmik czeka na taką inicjatywę samorządów lokalnych i myślę, że odegramy wtedy tu istotną rolę, jeśli chodzi o fundusze europejskie pochodzące z Sejmiku Podkarpackiego.
Przewodniczącym sejmiku został Jerzy Borcz. Ceremoniałem patriotycznym z udziałem asysty honorowej 33. Batalionu Lekkiej Piechoty rozpoczęły się uroczyste obchody Święta Narodowego 3 Maja na Dębickim Rynku. Po odśpiewaniu hymnu państwowego przyszedł czas na okolicznościowe przemówienia. Rys historyczny przedstawił Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego.
Szanowni Państwo, cieszę się niezwykle i niezmiernie, że tutaj dzisiaj jesteście, że znaleźliście czas Na obchody święta uchwalenia Konstytucji 3 maja to hołd, to świadectwo naszego oddania, naszej pamięci i naszej czci, jaką oddajemy przodkom, którzy 233 lata temu podjęli uchwałę nowoczesną, pionierską, pierwszą w Europie, drugą na świecie, konstytucję monarchii, ale monarchii, która dzieliła się swoją władzą z narodem i przekazywała rządzenie państwem polskim, może nie do ludu, ale dla oświeconych elit. Rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja to jeden z tych dni, w czasie których uświadamiamy sobie ogromną wartość, jaką dla każdego narodu ma suwerenne, niepodległe, własne i wolne państwo. Uświadamiamy sobie to szczególnie mocno dziś, kiedy za naszą wschodnią granicą trwa wojna, okrutna wojna wywołana przez Rosję, której celem jest zniszczenie innego suwerennego państwa, naszego sąsiada Ukrainy. Przypominamy sobie dziś ogromny wysiłek, jaki 233 lata temu pokolenia wielkich Polaków, którzy w czasie zniewolenia ponieśli i opowiedzieli się po stronie wolności. Dzisiejsza rocznica to czas, kiedy możemy sobie wspomnieć niełatwe dzieje narodu polskiego, wśród których Konstytucja Majowa z 1791 roku ma niezwykle istotne znaczenie. Jak wiemy, nie obowiązywała długo, większość z jej postulatów nigdy nie została wprowadzona w życie, ale duch niepodległości, który uwolnili twórcy Konstytucji 3 maja, trafił do polskich domów, do polskich serc i do polskich dusz. Obóz patriotyczny, który stał za uchwaleniem Konstytucji, przegrał, a król przystąpił do Konfederacji Targowickiej i państwa, które rozdarły Polskę, zniewoliły ją na 123 lata. Właśnie dlatego, że Polska stawała się nowoczesna. Właśnie dlatego, że mogła wskazywać narodom tych państw kierunek. Mogła pokazywać, że ludzie mieszkający w tych krajach, że mieszkańcy, że obywatele tych krajów mogą stanowić o swojej przyszłości. Tym bardziej powinniśmy być dumni z tej konstytucji, a na pewno musimy być dumni z Polaków, naszych przodków, rodaków, którzy walczyli o nią, a potem walczyli o to, żeby Polska była wolna.
To właśnie ci Polacy, którzy uchwalili Konstytucję 3 maja, walczyli w powstaniach. Najpierw w powstaniu kościuszkowskim, później w powstaniu styczniowym, później wychowywali w okresie niewoli całe pokolenia Polaków, uczyli ich języka polskiego, uczyli ich polskiej historii, uczyli ich miłości i patriotyzmu.
W uroczystościach licznie uczestniczyli mieszkańcy, poczty sztandarowe, parlamentarzyści i samorządowcy. Na koniec uroczystości na rynku złożono kwiaty przy pomniku Niepodległości. Następnie barwny pochód prowadzony przez Miejską Orkiestrę Dętą, kompanię honorową, oddziały towarzyszące i poczty sztandarowe udał się do kościoła Świętej Jadwigi, gdzie odprawiono mszę świętą w intencji ojczyzny.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego.